I lecimy, lecimy z kolejną misją. Fa- fajna tamta, pierwsza fajna, ja myślałem, że gorzej będzie.
No spoko było, a brać, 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 brać. Słuchaj. Masz kur...
<laughs> Dobry, a właśnie Porszakiem ostatnio też jeździłem i się tak odzwyczaiłem od niego. Napadałem banki. I akurat y, Porszak y, był dostępny, to wziąłem.
You ready to work? Let's do it.
O, ja przekąski, czekaj.
Hello there. How can I help you?
Nie, domofon.
Ty.
Yourself.
Co?
See ya.
Zacięło mi się... Dobra, nieważne.
Dobra, biorę drugą misję.
Co ty tu masz? Ale bracie...
Co, co? Co ja mam?
Wiesz co, na takim łóżku? Tyle hajsu masz, a na takim łóżku śpisz?
No właśnie i nie wiem czemu takie...
Człowieku.
A, no takie brudne, co? Potem...
Zainwestował ty brudasie.
No potem oblane, kurde, tu tyle hajsu, wszystko można kupić, a to było takie łóżko ledwo co, druty pewnie wystają, plecy się wbijają, ble, obleśne, kurde, takie no trochę no, jak, jakby dla osoby bezdomnej, niestety. E, pojazdy specjalne, dobra. Teraz będzie jakaś ciężarówka. Tylko nie jestem pewny. Dobra, na normalny. Chociaż tam to było tak proste, że moglibyśmy poziom trudności zwiększyć, ale nie wiem.
Ej.
Chcesz kierować... Aha, nie mogę, kurde. Czekaj, już teraz powinieneś dostać.
Mam.
Widzisz, jak to się e, zacina? Mam ciebie jako, że od razu jak wchodzę, to że jesteś zaproszony, ale muszę dodatkowo kliknąć e, wyślij zaproszenie z bieżącej sesji. Co się stało?
Nie kupiłem kamizelki! I ścięło mi. A.
Eee, ale masz... A ile tam zużyłeś w ostatnim?
No niby jedną, ale wiesz, zawsze mogłem mieć więcej jedną.
Kurczę, ja mogłem ciebie jako pilota ustawić. E, dam radę. W ogóle ten kolor mi się te podoba, taki bordowy.
No fajne.
I to chyba tylko w tych misjach, bo z tego co ja pamiętam agencji właśnie ten e, śmigłowiec to jest w kolorze czarno-zielonym.
No tak.
No, dziwne. Nagle kurde inny kolor. Taki drapieżny. Lecimy.
<laughs>
Eż, my tutaj kurde wszy-, cacy by wszystko rozwalamy. Może dlatego. Ale nie, kolorek fajny, kurde. Daleko to jest? Tak się...
Nie, już blisko.
Mm. I to jest właśnie ciężarówka jakaś.
Ale może... O nie! Nie, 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 nie! Dobra, walić.
Ooo!
Dolecę.
Dolecisz?
Dolecę.
Na pewno ja mogę ten. Nie doleć!
Dolecę.
No dobra.
Dolecę.
Czekaj, ja zobaczę, czy to jest na... Nie dolecisz!
Dolecę.
Na pewno nie, nie ten?
No, no bo to już jesteś obok, tak?
No ja już ląduję.
No ja dolecę.
A, no dobra. O, potrzebuję twojego wsparcia! Ile tu...
To moment poczekasz.
Ile tu jest typa? Będę się strzelał, bracie. Ha!
Dobra, ja zaraz jestem.
Yy, wylądowałem pod śmigłowcem.
Ale, ale żem sztuczkę rypnął!
<laughs>
Się prześlę później. Wrzeszczy w mordę, ale sztuczkę rypnąłem.
E, czekaj, nie atakują mnie. Na razie jednego zdjąłem. Trzeba... Tutaj tak, wiesz co, tak chcę na spokojnie. Może w krzaczku się ukryję? Yy, o.
Nadciągam.
Ja tutaj, spokojnie, ja tutaj snajpię. Te gada przez telefon, zdjąłem gościa. Co?
Posiłki nadciągają, nie masz co panikować.
Ej no, co to miało być? N P C wjechał w nich i... W ogóle kolejny gościu wjechał w nich. Jeden już do mnie biegnie. Co tu się dzieje? Dlaczego oni lotniskiem jeżdżą? E, na luzie.
Jadę w nich, kurwa.
Dobra, dobra. Wjeżdżaj. Na pełnej pecie. Idę, idę do ciebie. Nie idę. Mam towarzystwo. Ile ich jest w tym samochodzie?
Człowieku, ja już, ja już ich wszystkich robię tutaj.
No tutaj ładnie boty zaparkowały akurat dla mnie samochodziki. Yeah! Wjeżdżam! Jadę na niego!
Dawaj ich!
Volkswagen! Nie trafiłem!
Ja mam opon!
Ej, ile ich jest? Tutaj sporo ich jest.
Z, z większą ilością się już nawalaliśmy.
Prawda?
Dobra. W ogóle jakiś obłąkany N P C tutaj biega po środku. Ojej! Jeszcze jeden chyba jest. Nice! Dzięki. Kamizelkę sobie założę. Yy, prowadź ty!
Ja?
No. Ej, ja mogę tutaj dawać ci ta, e, wsparcie e, tą furą.
Tam jest helikopter w ogóle na, na zewnątrz.
A, y, szturmowy?
No, patrz tu.
A jest buzard szturmowy. Biorę.
Dobra, ja spier...
Dobra, dobra. Dobra, biorę, biorę szturmówkę. Będę cię osłaniał. A, taki szary. Myślałem, że to buzard dymi, a to z samochodu. Lecę, lecę już. Oj. Ej, ale namierza, namierza, dobra.
O!
Dobra, dobra, lecę do ciebie, jak tam... Patrz, jak tracisz, kurde, to nie wiem, czy to był dobry pomysł.
Wszystko jest dobrze! Wszystko był dobry pomysł!
Fuck!
Lecimy, lecimy! Tylko mnie nie traf!
No właśnie, postaram się. Ile masz tam do tego miejsca?
Nie mam nawigacji!
Jak to?
Jadę na oko!
O, w mordę. Ojej, chyba w ciebie! <laughs> Bracie, sorry. Ej, oni się zrespili teraz chyba, nie? O, sorry.
O, sorry.
Sorry ja. Eee! Witam na imprezie! Kurde, easy, easy, easy.
To on ma czaszkę tytanową, czy o co chodzi? Dobra, w jajca mu trafiłem, to zdech.
Zastanawiam się, czy ciebie tam osłaniać tym buzardem, czy po prostu jechać samochodem. Jak myślisz? Bo ciebie...
Może autem.
No, bo ostatnio ciebie trafiłem, kurczę.
A to nie lepiej twoim, bo to masz takie odsłonięte.
Eee. Kurde, co ja robię? Masz rację. Nie no, lepiej moim.
Jakiś typ. A nie, to bot.
Dobra, lecimy, lecimy! Meksykańskie radio i lecimy!
Dobra, jadę. Unikaj najbardziej tych... Ojej. Nie, beze mnie jesteś na razie.
Jak?
Nie! Spokojnie. Ty lepiej zasuwasz niż ja. Tą ciężar...
Się... No bo to nie o auto chodzi, tylko o kierowcę.
ciężarówką. Tak, e, e. <laughs> Uwaga, bot!
<laughs> Jak się bot śmiał tam.
<laughs> Kurde, znowu łatwa miska. No, oprócz... Co on powiedział?
Nie mam pojęcia, nie słucham gościa.
W ogóle jakie, na pace jakiegoś grata masz.
O.
Oj.
Myślałem, że się przycisnę. Bo mi nie chciało wykręcić.
Dobra, do... Dobra. Ile tam jeszcze kilosów?
Zniknęła mi nawigac- nawigacja.
W imię zasad. Gdzie ten motor?
A ty już tu!
Eee! Dobra, ha!
Siema panowie.
Szybka akcja.
Nie!
<laughs> Wjechałeś w strażnika! Ha! Ha! O kurde!
Nie!
O, o się zdziwiłem, mówię, kurczę, dojechałeś do końca i nie zaliczono?
Nie!
<laughs> I pod spodem strażnik nie żyje. <laughs> Ale numer.
Co?
O nie, nie gadaj, że od początku nam wzięło.
<laughs>
O! W imię zasad. No, uwielbiam.
Ożeż ty!
Już niedaleko, już niedaleko, damy radę. Jestem.
Siema.
Siema, siema.
Dobra, tym razem wyhamować, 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 wyhamować! Powiedziałem.
No. Witam. Dzień dobry.
Mogę mu wyjebać. O.